Jako jedna wielka rodzina zasiadamy dzisiaj do wspólnej wieczerzy, by podzielić się opłatkiem i złożyć sobie świąteczne życzenia. W imieniu kadry Rady Młodzieżowej Internatu chciałabym
Również i tego szczególnego dnia nie pominięto w Zespole Szkół Rolniczych w Powodowie. Dla nauczycieli, opiekunów i młodzieży mieszkającej w internacie zorganizowano uroczystą kolację wigilijną. Tu wszystkim życzenia bożonarodzeniowe i noworoczne złożył dyrektor szkoły pan Jerzy Rusin.
Wspólnie się przełamać opłatkiem. Ja przy tej okazji, że jestem przy głosie, chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tych najbardziej rodzinnych świąt. No i z okazji zbliżającego się nowego roku życzyć, by ten rok był dla Was lepszy pod każdym względem niż ten, który mija. Przełańmy się zatem symbolicznie. Wszystkiego najlepszego życzę Wam także wszystkim. Usiądźcie zatem na miejsce i wszystkiego.